Yo, yo, jako że zbliża się setny odcinek, miałbym do was pewną prośbę, a mianowicie taki konkurs bez nagród. Jeżeli ktoś chciałby z okazji setnego odcinka zrobić dla mnie jakieś intro do nowinek, gdyż moje aktualne, które mam, no już po prostu zaczyna się nudzić i jest trochę monotonne, to bardzo bym prosił, aby je zrobił i podesłał link w komentarzu, a na pewno jakiś bym wybrał i będę dozgonnie wdzięczny, więc jeżeli macie jakieś chęci zrobić intro, będę naprawdę wdzięczny i wszystkie przejrzę. Liczę na was. Zapraszam na nowinki. Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Nowinki. Od razu drobna zmiana na początek, odcinki nie będą pojawiały się tak jak zawsze w sobotę co tydzień, tylko w piątek co tydzień. Postanowiłem wrzucać nowinki jeden dzień wcześniej, gdyż po prostu jest mi tak wygodniej. To byłoby na tyle z ogłoszeń parafialnych, zapraszam was na nowinki, a jest ich sporo, a na końcu jest pewna mała wisienka na torcie, więc zapraszam! W Endzie pojawią się nowe drzewa. Po ścięciu jego danej części od ściętego bloku w górę ulega zniszczeniu. Wylatywać z niego będą owoce Chorus. Będą służyły nam do craftowania bloków, z których zbudowane są nowe dungeony, a także będziemy mogli je zjeść. Dostaliśmy zdjęcie przekroju nowej struktury. Widzimy tutaj wiele nowych bloków, między innymi endstone'owe cegły, czy też bloki, filary, schodki, półbloki z nowego bloku, prawdopodobnie bloku Chorusu. Również dostaliśmy od Jeba zdjęcie przedstawiające walczące blazy z shulkerami. Możemy zaobserwować wygląd pocisków wystrzeliwanych przez shulkery oraz jedną ich zależność. Mogą się przyklejać do bloków. Oraz jako wisienka na torcie zaprezentuję wam filmik z Mineconu pokazujący nowe możliwości, struktury oraz moby. Filmik jest autorstwa Dokema. Życzę miłego oglądania.
To byłoby na tyle. Dzięki wam wielkie za obejrzenie. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych zmianach. Jak dla mnie zmiany są super. I już nie mogę się doczekać pierwszych snapshotów, które już mają się pojawić za dwa tygodnie, więc ja już wyczekuję ich i wyglądam, czy one się pojawią, czy nie. Mam nadzieję, że Mojang już nas nie zrobi w konia, tak jak wtedy, kiedy powiedział, że pierwszy snapshot ma pojawić się na początku tego roku. No, siedem miesięcy już minęło, ale nieważne. Czekamy i trzymamy kciuki za Mojang, bo zmiany są naprawdę niesamowite. Do zobaczenia w piątek o piętnastej za tydzień. Siemka!